Cześć, z tej strony Oliwier, Agata i Konrad. Jeśli szukasz ciekawych inspiracji na jednodniowe i weekendowe rodzinne wycieczki, to mamy pomysł na jedną z nich. Na trasie nie ma długich ścieżek i nudnych widoków, a wszystkie atrakcje dostępne są już po kilku minutach spacerem wprost z parkingu. Naszą niedzielną podróż w stronę Beskidu Sądeckiego rozpoczęliśmy we wczesnych godzinach porannych. Beskid Sądecki od zawsze bogaty był w ciekawe atrakcje. Postanowiliśmy poznać kolejne kilka z nich. Około godziny 8 rano wsiedliśmy do auta i ruszyliśmy szosą 75 z okolic Krakowa w kierunku Nowego Sącza. Dalej drogą przez Stary Sącz skierowaliśmy się w stronę Piwnicznej Zdrój. Aby dojechać do Ryterskiego Zamku, należy jadąc od strony Starego Sącza odbić w lewo i przekroczyć rzekę Poprad. Warto tuż za mostem zatrzymać się zaraz po prawej stronie i pieszo wrócić na most. Z mostu rozpościera się świetny widok na wysoko położone ruiny zamku w Rytrze, a poniżej, w otulinie malowniczej górskiej zieleni, wije się rzeka Poprad. Kiedy już zrobicie pierwsze pamiątkowe zdjęcia z zamkiem w tle, możecie podjechać na najwyżej położony parking, zlokalizowany tuż u jego stóp. Parking wystarcza na zaledwie kilka samochodów, ale jeśli poszczęści ci się podobnie jak nam, to z tegoż parkingu czeka cię zaledwie dwuminutowy spacer do zamku. Dojście z tego miejsca jest banalnie proste. Wystarczy przejść nad potokiem wpływającym do rzeki Poprad przez metalowy mostek tuż obok parkingu i kolejnie pokonać dobrze oznakowaną betonową ścieżką prowadzącą szlakiem w górę kilkadziesiąt metrów. Po drodze znajdziesz ławeczki, a nawet parking dla rowerów. Jeśli jednak nie znajdziesz wolnego miejsca na zaparkowanie auta, nieco poniżej dostępne są jeszcze dwa inne i znacznie większe parkingi. Lokalizację parkingów zostawiam w opisie pod filmem. Wzdłuż ścieżki prowadzącej na zamek można delektować się uroczymi widokami na Beskid Sądecki. Średniowieczny zamek w Rytrze, położony na wzgórzu na wysokości 463 metrów nad poziomem morza, wzniesiony został na przełomie XIII i XIV wieku za czasów panowania króla Władysława Łokietka. Wstęp na teren zamku jest bezpłatny, a sam zamek otwarty jest non-stop. Obiekt nie oferuje żadnego muzeum, a mieszcząca się tam baszta zamknięta była na 4 spusty. Zamek w Rytrze niegdyś składał się z zamku i przygródka. Dziedziniec otoczony był dookoła murami oraz mieszkalnym budynkiem. Do zamkowych murów przyklejona była wieża obronna o wysokości 10 metrów.
Zamkowa wieża datowana jest na XIII wiek. Nie ma jednak jednoznacznych dokumentów mówiących o tym, kto zbudował zamek, lecz od XIII wieku należał do królewskiej domeny, a od wieku XV stanowił rezydencję sądeckich starostów i w tym również czasie został nieco przebudowany. 100 lat później zamek zaczął popadać w ruinę, a nawet uległ znacznemu zniszczeniu w czasie najazdu w 1657 roku przez Jerzego Rakoczego. Dziś zamek prezentuje się przepięknie i choć to tylko bardzo malownicze ruiny wieży i obronne mury, ryterski zamek mimo wszystko ma coś w sobie. Jedno wiemy, jest pięknie, a zamek odwiedza rokrocznie po licznych pracach konserwatorskich coraz więcej turystów. Dlaczego warto odwiedzić ryterskie ruiny? Przede wszystkim dla wspaniałych widokowych panoram, jakie oferuje to miejsce o każdej porze roku. Z przyjemnością możemy polecić okres jesieni, kiedy zamek otulony jest cudowną, ciepłą, żółto-czerwoną barwą liści okalających go drzew. Na zamku w Rytrze spędziliśmy kilka dłuższych chwil. Zrobiliśmy pamiątkowe zdjęcia i zwyczajnie usiedliśmy chwilę, by odpocząć w przyjemnych okolicznościach przyrody i dobudzić się po porannej, niedzielnej pobudce. Po chwili relaksu wróciliśmy na parking, skąd ruszyliśmy dalej w kierunku Piwnicznej Zdrój. Jadąc w kierunku Piwnicznej Zdrój, zatrzymaliśmy się na chwilę przy drodze i postanowiliśmy podejść na punkt widokowy Węgielnik, który notuje wśród internautów dość wysokie oceny i opinie w znanej wszystkim wyszukiwarce internetowej. Auto zaparkowaliśmy tuż przed mostem w bocznej uliczce na jedynym wolnym miejscu vis-a-vis prywatnych domów. Stąd pieszo wkroczyliśmy na dobrze oznakowaną ścieżkę prowadzącą w górę wprost na punkt widokowy. Dosłownie po kilkudziesięciu sekundach marszu dotarliśmy na miejsce. Wejście na punkt widokowy jest bardzo łatwe i nie sprawi nikomu, niezależnie od wieku, żadnego problemu. Punkt widokowy na Węgielniku to miejsce, w którym możesz siąść na ławeczce i zwyczajnie napawać oczy bardzo przyjemnym widokiem. Rozciąga się stąd rozległa panorama na przełom rzeki Poprad oraz soczyście zielone niskie szczyty okolicznych pasm górskich. Miejsce jest dość relaksujące, pomimo iż u jego stóp występuje spory ruch.
Po chwili leniwego odpoczynku ruszyliśmy do kolejnej turystycznej atrakcji, wodospadu Czercz. Może nie jest to atrakcja typu must see, ale jadąc i tak w tym kierunku, dlaczego nie warto zatrzymać się na minutkę, no może dwie. Dojazd do niewielkiego wodospadu jest łatwy, a samochód możesz zaparkować w pobliżu atrakcji. Wodospad Czercz zlokalizowany jest vis-a-vis niewielkiego osiedla i ciągnie się w potoku o tej samej nazwie na wysokości około 390 metrów. Spływając górską doliną uchodzi wprost do rzeki Poprad. Wodospad Czercz ma wysokość około 4 metrów i zbudowany jest z kilku kamiennych bloków. Niegdyś jego energię wykorzystywano na co dzień w okolicznych młynach. Dziś stanowi dość efektowne miejsce, w którym możesz w szumie spadającej z kilku metrów wody zwyczajnie chwilę odpocząć. Wodospad stanowi również ciekawą atrakcję dla najmłodszych turystów. Co prawda nie jest to może Niagara, ale synkowi się zwyczajnie spodobał. Wprost spod wodospadu Czercz, zlokalizowanego w Piwnicznej Zdrój, udaliśmy się do oddalonej kilka kilometrów Łomnicy Zdrój, aby zobaczyć kolejny nieduży wodospad Beskidu Sądeckiego, czyli wodospad Łomniczanka w Łomnicy Zdrój. Wodospad ten ma około 3 metrów wysokości i 7 metrów długości. Wizualnie prezentuje się nieźle, woda spada trzema strugami po spękanym piaskowcu, a poniżej wodospadu znajdują się źródła wód mineralnych z kilkoma ujęciami na potrzeby okolicznych mieszkańców. Całość stanowi pomnik przyrody nieożywionej, objęty ochroną już w 1973 roku. Tuż przy wodospadzie znajdują się ławeczki, na których możesz przycupnąć, by kontemplować chwilę w otaczającym cię dookoła szumie spadającej wody. Nad wodospadem w Łomnicy Zdrój nie zabawiliśmy zbyt długo. Po niedługiej chwili relaksu w blasku jesiennego słońca, odbijającego się w tafli wody, ruszyliśmy w kierunku kolejnej i zarazem ostatniej atrakcji tego dnia. Po drodze zatrzymaliśmy się jeszcze na krótki spacer po małym ryneczku w Piwnicznej Zdrój, połączony z kawą i lodami.
Florencja śmietanka.
Granatem.
Czy tą kawę posłodzić? No tak, poproszę. Jedna, dwie.
Tego?
Tego i...
No i jakiego?
A może być taki?
I makaron?
I makarona?
Nie, taki.
Tamten duży?
No.
Nie no, to taki sobie weź ten, żebyś teraz zjadł, bo tamtego dużego to nie jest.
No to taki i makaron jasny.
Dobra, ale
Będąc na miejscu, uświadomiliśmy sobie, że nadszedł czas, by zjeść coś dobrego w okolicy. Zdecydowaliśmy się na knajpę Karczma nad Potokiem zlokalizowaną w Rytrze. Z Piwnicznej dotarliśmy do restauracji w ciągu kilku minut. W gospodzie w góralskim stylu zamówiliśmy placki z gulaszem oraz pierogi dla Oliwiera. Solidnie najedzeni i napojeni udaliśmy się wprost z restauracji Karczma nad Potokiem w Rytrze do ostatniej tegoż dnia atrakcji, którą była platforma widokowa Ślimak, zlokalizowana w Woli Kroguleckiej. Po dotarciu na miejsce zostawiliśmy samochód na darmowym parkingu i dalej pieszo podeszliśmy około 300 metrów. Platforma Ślimak w Woli Kroguleckiej to bardzo popularna atrakcja widokowo-turystyczna, powstała w 2014 roku. Miejsce dość nietypowe i jednocześnie wyjątkowe.
Jak ty szłaś tu na górze, to ja szybko zabiegłam na dół.
Z nowoczesnej platformy, której nazwa została nadana dzięki swojej konstrukcji, rozciągają się urokliwe panoramy Beskidu Sądeckiego z Mogielicą, pasmem Radziejowej czy okazałej Doliny Popradu w tle. Oli, gdzie jest zamek? Widzisz stąd czy nie?
Nie.
No tam jest. Okej, o.
Aha, no widzę.
Tam gdzieś. O, tu, tu, tu.
Tamten koło...
Oprócz ciągnących się aż po horyzont wspaniałych widoków, u stóp platformy dostępna jest także wiata grillowa, a także liczne ławeczki, gdzie możesz usiąść i oczekiwać na przykład na zachód słońca, albo zwyczajnie zrelaksować się w otoczeniu okolicznych pasm górskich. Atrakcja czynna jest 24 godziny na dobę i jest całkowicie bezpłatna.
Ławka życia.
Ławka życia. Podczas spacerowania po ślimaku zadaliśmy sobie pytanie, w jakim celu widokowa platforma została wzniesiona właśnie w tym miejscu. Przecież bez niej widok z tegoż miejsca byłby chyba identyczny. Może właśnie po to, by podobnie jak nas przyciągnąć w to miejsce? Tak czy inaczej, roztaczające się z platformy ślimak panoramy są naprawdę bardzo przyjemne. Polecamy, zwłaszcza o zachodzie słońca.
Nie, bo wczoraj byliśmy takim, jak schodziło słońce jechaliśmy, a teraz jeszcze jest słońce.
I to już koniec naszej jednodniowej podróży po atrakcjach Beskidu Sądeckiego. Dzięki, że byłeś z nami do końca i zachęcam do subskrypcji kanału, a jeśli spodobał Ci się nasz jednodniowy chill w Beskidzie Sądeckim, daj łapkę w górę i napisz nam w komentarzu, jakie są Twoje ulubione atrakcje w tej części Polski. Pozdrawiam, hej!